Zaczynam go podejrzewać o to morderstwo, powiem wam. On był skłócony z Talysem. Kurczę, on może być zamieszany w to morderstwo. Trzeba będzie go wezwać. Witam ba- bardzo serdecznie. Jestem Didi, my wracamy do królestwa. Musimy rozstrzygnąć tę historię do końca, także yy, <laughs> lecimy dalej z tym koksem. Yy, przyleciał gołąb. Zobaczmy, jakie wiadomości przyniósł. Drogi królu Davern. Zachodnie lasy w pobliżu wsi Branka nie są nie, nie az... Boże. Jeszcze raz. Zachodnie lasy w pobliżu wsi Branka nie są niezaangażowane w twoje problemy. Niezwykły przedmiot może doprowadzić cię do grzesznika. Pospiesz się z poważaniem. He? Niezwykły przedmiot może doprowadzić cię do grzesznika. Aha, czekajcie, to nie chodzi... Może o tego mordercę chodzi? Zachodnie lasy w pobliżu wsi Branka nie są niezaangażowane w twoje problemy. Czyli muszę, powinienem wysłać kogoś na zachodnie lasy w pobliżu wsi Branka. Okej, wyślemy tam generała za chwilę. Ten list nie ma pieczęci. Co o tym sądzisz, Audrey? Ktokolwiek wysłał ten list, musiał bardzo się postarać, aby zapłacić pisarzowi za napisanie go. To musi być ważne. Lepiej wymyślimy, wyślijmy generała do tych lasów, żeby zobaczyć, o co chodzi. Zaznaczyłem dla ciebie tę lokację na mapie, wasza wysokość. No oczywiście generała wyślimy, wyślemy tam, a najpierw przyjmijmy sobie petentów. Pogromca smoków. Uuu. Wasza wysokość, oto ja. Noaksej, pogromca smoków, kłania się nisko przed tobą. Znany również jako Groffos Wielki. Vanos Mądry, Peter Potężny. <laughs> Królewski ślub był fantastyczny. Cóż, dopóki, no wiesz, jedzenie pierwsza klasa. Ale wśród wszystkich tych przyjemności nie miałem okazji się przedstawić. Jesteś słynnym pogromcą smoku? Sam wymyśliłeś te imiona. Yy, damy... Yy, kim jesteś? Nie do końca rozumiem. Kim jeszcze raz jesteś? Czy naprawdę nigdy o mnie nie słyszałeś? To ja, Noaksej, pogromca smoków. Zabiłem smoka we wschodnich lasach. Czy chciałbyś usłyszeć o mojej zaciętej walce z obrzydliwym wyrwem, wasza wysokość? Z przyjemnością. Zamieniam się w słuch. Bestia była szybka. Jego ostre pazury mogły zedrzeć ludzką skórę z absurdalną łatwością. Z wielką ostrożnością wkradłem się do zamieszkanego przez niego lasu i zaplanowałem, jak go pokonać. Gniazdo smoka znajdowało się na szczycie potężnego dębu z widokiem na rwącą rzekę. Jestem sprytny, więc zauważyłem, że gniazdo jest pełne piskląt. Szczęśliwe małe smoczątka. Ściąłem drzewo, podczas gdy tego dużego nie było.
Wielki dąb zaskrzypiał, zajęczał i wpadał prosto do wściekłej rzeki, zabierając ze sobą młody smoka. Pisk małych smoków podniósł się daleko, więc pojawiła się sama wielka bestia. Desperacko próbując uratować swoje dzieci przed brutalnym prądem, ciągle wpadała na, pla- na głazy jeden po drugim. Aż w końcu wyniosła swoje zmaltretowane ciało na brzeg. Osłabione stworzenie nie miało szans z moim potężnym ramieniem. I było po bestii. Koniec końców, mądrość i mózg zawsze będą przed siłą i pięściami. Pamiętajcie o tym, dzieci, to znaczy wasza wysokość. Imponujące, prawda? Po tym i oczywiście po innych przygodach udałem się do Davern, szukając dalszych wyzwań. Więc przyszedłem prosto do króla. A teraz powiedz mi, wasza wysokość, jakie złe stwory czekają tu na mnie, plamiąc waszą piękną ziemię? Nie mamy potworów do zabicia, jest jeden potwór. Idź i opowiadaj swoje historyjki gdzie indziej. Jest jeden potwór, damy.
Abadaya.
Wieśniacy wspominali coś o jakimś bazyliszku lub innym potworze.
Obakubai.
Wszystkie te koszmary są niczym w porównaniu z naszym prawdziwym problemem. Radowią. Radowia? Cóż, nigdy nie słyszałem o takim stworzeniu. Co to jest? Co to robi? Emituje gazy? Miażdży ludzkie kości pod ciężkimi kopytami? Zieje ogniem? <laughs> yy... Wszystko naraz. Czekajcie, damy to armia.
O.
Armia zza wysokich gór.
Oya.
Ich celem jest przejęcie Davern. Armia? Rozumiem. Cóż, to jest dopiero wielkie wyzwanie. Mogą jednak pomóc. Nie bez powodu nazywają mnie Grofos Wielki. Przez lata mojej pełnej przygód kariery poznałem wiele osób, jeszcze więcej zawdzięcza mi swoje życie. Dam ci wszystko, co mogę. Żołnierzy, zapasy, stanę u twojego boku w bitwie. O! Myślę, że mogę zabrać stu osiemdziesięciu mężczyzn. I pięć zapasów. Jestem pewien, że też się przydadzą. A w zamian proszę o... Och, absolutnie nic. Jestem szlachetnym i uczciwym rycerzem. Żyję, aby służyć, pomagać i... Cóż, być sławnym. Noxej, pomagający królowi Davern w prawdziwej bitwie. Będą o, o tym pisać piękne pieśni. O kurde, i tak oddał mi stu osiemdziesięciu żołnierzy? Spoko, fajnie. Znalazłem ten duży ząb. No właśnie, duży ząb. On, on mówił, że jakiegoś smoka y, zabił, a my znaleźliśmy duży ząb. Może to, może to jego jest, ej.
Kuwaya.
Wygląda jak zwierzęcy ząb. Czy coś o nim wiesz? Imponujący ząb. To musiała być piekielna bestia.
Tibawo.
Czy wiesz, skąd taki ząb może pochodzić? O, chciałbym móc opowiedzieć heroiczną historię o pokonaniu tak imponującej bestii, wasza wysokość. Niestety nie mogę, ponieważ ten ząb nie pochodzi z mojej kolekcji. Nie sądzę, żeby pochodził w każdym razie, ale chciałbym, żeby tak było. Czy mogę go odkupić?
Da.
Absolutnie nie, Noxej.
Oidapo.
Potrzebuję tego zęba, aby udowodnić moją niewinność królowi Iwo. Może po sądzie królewskim.
To wszystko, na razie to wszystko. Jak uważasz, wasza wysokość? Ale fajnie, dał nam żołnierzy. Patrzcie, już mamy sześćset trzydziestu żołnierzy. Do tysiąca już wielu nam nie brakuje. A fajnie, jakbyśmy przekroczyli te tysiąc. Wtedy będę miał pewność, że Radowie na pewno pokonamy. Okej, nie jest, jest coraz lepiej, a do wojny zostało chyba trzynaście tygodni, jeżeli się nie mylę. Zobaczmy, kto tu jeszcze przyszedł. Wieśniak. Wasza wysokość, jestem podróżującym kupcem. Sprzedaję raczej ekskluzywne wyroby. Jesteś zainteresowany? Jedwa, perfumy. A to znowu ten... <laughs> ten dealer tutaj przylazł. Yy, zobaczmy co. Wezmę jedną paczkę za siedem złotych. Nie będą dwie paczki za dwanaście. Powiem, jest to z moich lochach. Dobra, weźmy jedną paczkę. Jestem ciekawy, co to jest. Mamy dużo złota, weźmy jedną paczkę.
B Y
Jedna paczka powinna wystarczyć. Wyśmienicie. Nie będziesz rozczarowany. Nasz produkt jest najwyższej jakości. Miło mi robić z tą interesy, wasza wysokość. Co nam tutaj dał? Wróżący pyłek. Wróżący pyłek. Może, a to można zażyć? Może <laughs> zobaczymy później, ale jest strasznie ciekawy tego. Ciągle mamy to ciasto. Nie wiem, po co mi ona, ale trzymam je jeszcze. Może powinienem je zjeść, może coś się stanie, nie wiem. Na razie, na razie trzymamy, to wieśniak przyszedł. Wasza wysokość, chciałem poinformować cię o moich brakujących ziemniakach. Ktoś musiał je ukraść i chyba wiem, kto to był. Ale mówią tylko jedna prośba na wizytę i wygląda na to, że mam teraz o wiele większy problem. Przychodzę z bardzo daleka i kiedy przybyłem, bardzo się zmęczyłem. Ja chciałem trochę odpocząć i usiadłem na jednym z krzeseł w korytarzach. Wiedziałem, że nie powinienem, ale bogowie zdążyli mnie już ukarać. Wygląda na to, że usiadłem na woreczku z igłami. Poduszka zapiszczała i podskoczyłem. O nie, on zabił jeża naszej córki. Jak on tam się nazywał, ten jeż? Kurczę, yy, zapomniałem. Kiedy wstałem, moje, moje cztery litery były pokryte kolcami. To nie wszystko. Czuję się bardzo chory, nawet słaby. Obawiam się, że to potworne krzesło mnie otruło. Co mogę zrobić? Nakłuwacz, o właśnie, nakłuwacz. Nakłuwacz? O nie, to brzmi bardzo poważnie. Nie jestem pewien, co możemy z tym zrobić. Kurde.
Lindbell.
Myślę, że mogę mieć coś, co pomoże.
Sheila.
Nazywam się Alena, wasza wysokość. Znam się na warzeniu mikstur. Mogę pomóc z magicznymi anomaliami, chorobami, nawet leczę. Wiedźma?
Estevan.
Tak, niektórzy mogą tak mnie nazywać. Chociaż wolę postrzegać siebie jako dobrze oczytaną kobietę. Do usług. Zdecydowanie moglibyśmy skorzystać z kogoś takiego, aby pomóc naszym potrzebującym ludziom, wasza wysokość. Byłby to świetny dodatek do naszych agentów. Czy możesz pomóc temu człowiekowi? Dobrze więc, czy możesz pomóc temu człowiekowi?
Abashnila.
Tak, myślę, że mogę pomóc y, tej biednej duszy, choć zrobię ci maść. Chodź, zrobię ci maść, aby pomóc obrzęku. Idealnie do naszych szeregów dołącza kolejny agent. To zaszczyt, wasza wysokość. Będę również w stanie pomóc podczas bitwy, jeśli będziesz mnie potrzebować. Dziękuję, Alena.
Away.
Sedanina będzie, nie będzie szczęśliwa z powodu nakłuwaczy, lepiej jej powiem. Zobaczę, czy masz jakieś przydatne książki w Izbie Rady, wasza wysokość. Będziesz mógł zobaczyć wydatki na wiedźmę w tygodniowym podsumowaniu, wasza wysokość.
Y
Okej. Możemy jej płacić, kiedy jej potrzebujemy. Wspaniale.
Dobra, mamy kolejnego agenta, wiedźmę. Z pewnością się przyda, mam nadzieję. Ym, wieśniak kolejny przyszedł. Wasza wysokość. Pędle, nasza wioska została najechana. Byli to mężczyźni ubrani na czerwono i czarno, z głową bestii przebitą włócznią na ich sztandarach. To na pewno armia Radowi. Wasza wysokość, oznacza to, że zbliżają się do nas, a może po prostu nas drażnią. Drażnią? Zabijanie, okaleczenie i niewolenie ludzi to tylko drażnienie się? Wasza wysokość, to nie wyglądało jak cały batalion. To musiał być tylko mały oddział. Wyślij nam swoich ludzi, możemy ich zwalczyć. Jesteś wyraźnie emocjonalny, ale musimy tutaj spojrzeć na większy obraz. Jeśli ich zwalczymy, z pewnością się zdenerwują i zawalczą z większą siłą. Nie chcemy rozpoczynać bitwy zbyt wcześnie. A tolerowanie ich ataków może zachęcić ich do dalszych działań. Wasza wysokość, musisz coś z tym zrobić. Nie możemy po prostu pozwolić im deptać naszych ziem. Kurczę. Potrzebny jest tu generał, a czy my tego generała nie mamy? Wys- wysłany został na misję. Mogę pomóc swojej wiosce w zaopatrzeniu. Dajmy mu zaopatrzenie. osiemnaście yy, zboża. Kurczę, nie wiem co dać. Jest, generalnie wyślemy. Nie mam wystarczająco dużo dostępnych generałów, no właśnie. Mogę mu tylko dać yy, zboże, no nic więcej. Nie mogę mu inaczej pomóc. Jeśli wyślę zapasy w waszą stronę, przynajmniej reszta z was, którzy przeżyła, może się wyprowadzić z wioski. Przeprowadźcie się do zamku. To trudne czasy, nie możecie się wychylać. Nie wychodźcie na zewnątrz po zmroku i niech ktoś cały czas patroluje okolice. Czy to wszystko, wasza wysokość? Mamy po prostu pozwolić im robić co chcą i uciec od nich? To bez sensu. Uwierz mi, to najlepsze wyjście. W porządku, wasza wysokość. Przeprowadzimy się jak najbliżej zamku. Mam nadzieję, że jakoś pomogłem. Dużo zboża im dałem, kurczę, trzynaście mi tylko zostało. Eee, najemnik przyszedł jakiś. Wasza wysokość, słyszeliśmy o nadchodzącej bitwie. To idealny czas na zdobycie złota i okazji dla ciebie, aby uzyskać, aby uzyskać pomoc. Jesteśmy najemnikami, dwudziestu dwóch wykwalifikowanych mężczyzn do dyspozycji, tylko za, za szesnaście złota. Co powiesz? Ale co, co my co tydzień mamy mu dawać szesnaście złota? Czy tylko raz? Dobra, weźmy go. Mam nadzieję, że to tylko raz, yy, jednorazowo płacimy. Oto złota. Upewnij się, że twoi ludzie są gotowi do bitwy. Dziękuję, wasza wysokość. Nie będziesz rozczarowany. Dobra, nasza armia się ciągle powiększa. Prawie siedmiuset mamy. Bardzo dobrze. Dobra, yy, przejdźmy się może... Yy, zobaczmy w ogóle z Audrym, porozmawiajmy. Yy. Opowiedz mi o naszych przygotowaniach do bitwy. Czego chciałbyś się dowiedzieć, wasza wysokość? Czy nasza armia jest gotowa stawić czoła wrogowi? Raczej chyba nie. Mamy ciężką sytuację. Nie możemy być pewni, czy Iwan wesprze nas swoją armią. Musimy zaprzyjaźnić się z jak największą liczbą lordów wokół nas. Nasi zwiadowcy mówią, że potrzebujemy, a to już wiemy. Tysiąc żołnierzy potrzebujemy, okej.
Why? Why?
Tysiąc żołnierzy przynajmniej potrzebujemy. Dobra, damy radę, damy radę, zbierzemy ich na pewno. Chodźmy tutaj y, po królestwie się przejść. Musimy pójść do Cedani, bo zginął jej jeżyk. Nie będź zadowolona. O nie, ja już się boję jej powiedzieć.
Upa.
Wasza wysokość. Przynoszę wieści o twoim jeżu.
Oh.
Cedani, twój jeż zmarł. Nakuwacz?
Ini.
O nie, to wszystko moja wina. Nie powinnam była wysyłać go na misję. Wiedziałam, że nie był gotowy. Powiedz mi, czy przynajmniej ukończył swoją misję, jego ostatnie zadanie?
Alakani.
<laughs> Misja?
Akraidu.
Jaka misja? Cedani wysłałaś jeża na misję? Tak, tajną misję.
Nalakeli.
Miał zbadać okolice, uzyskać informacje i wrócić do mnie. W ten sposób, gdyby mi pomógł, byłaby mu winna obietnicę, jak w opowiadaniu, ojcze. <laughs> Nie możesz wysłać jeży na misję.
Taboe.
Nie mogę wykonać za żadnych poleceń.
Kolakana.
Właśnie dlatego są dobre, nikt nie podejrzewa jeża. Jak inaczej miałby mi pomóc? Proszę, nie rób tego więcej.
Koi.
Nie wysyłaj więcej jeży na misję.
Tabo.
Ostatni dźgnął wieśniaka i przyszedł do mnie na skargę. Ale byłam tak blisko przekształ- przekształcenia go w księcia. Teraz Losuria nigdy nie wróci. Cóż, chyba masz rację. Wybacz mi, wasza wysokość. Nic nie jest tak eleganckie, jak nieustraszone, jak kot, jak Dusty. Następnym razem znajdę agresyw- agresywniejszego agenta. Wyszkolę go i będzie na rozkaz. Wysiłki nakuwacza nie poszły na marne. Och, Cedani, moja kwiatuszku. <laughs> Śmieszna ona jest, ta Cedani. Yy, co tutaj możemy, tutaj możemy ciągle, ale no, nie mamy żadnych nowych dowodów.
Obawa.
Audrey powiedział, że mogę tutaj przejrzeć dowody.
I.
Spójrzmy. Nie ma żadnych nowych dowodów. Nie wiem, co mam zrobić. Hmm. Rozmawiam jeszcze tutaj y, z tą wiedźmą.
Naha.
Wasza wysokość, jak mogę pomóc? A, nic w sumie nie ma do powiedzenia.
Oi.
Ufala.
Yy, dobra, zerknijmy sobie na mapę. Ja to muszę udać się gdzieś pod, pod las jakiś, tak? Ja nie mam generała w tym momencie, on musi wrócić. Wróci w następnym tygodniu. Nic, yy, spróbujmy zaprosić nowych sojuszników w takim razie. Mm, tu jest jakiś Jowan, ma stu dwudziestu żołnierzy, spoko. O, Lurs. Lurs ma dwieście żołnierzy. Czekajcie, kogo jeszcze możemy zaprosić? Dobra, zaprosimy tego, który ma osiemdziesięciu żołnierzy. Albo tego z dwustoma. Zobaczmy, czego będzie chciał. Dobra. Został zaproszę, wysłany gołąb. Czyli w sumie tydzień mogę zakończyć, tak? To już więcej nie ma nic do roboty. Nie ma więcej nic do roboty. Tydzień mogę zakończyć, zobaczymy, co się będzie działo.
Kuiwoya.
Agent wciąż jest na rozkazy. Yy, a to ja mogę ją wysłać. A to ją też mogę wysłać, tak? Kruta chatka, o co chodzi?
Dobra, wyślijmy ją tam. Czekajcie, mogę wysłać ją, czy nie mogę jej wysłać? Ukryta chatka. Wybierz typ agenta, by zbadać lokację, wiedźma. Ale ona da sobie radę, jakaś ukryta chatka, może tam lepiej wojsko wysłać. Hmm. Boję się, że ona zginie albo coś. Dobra, wyślijmy ją tam. Zobaczymy, co się stanie. Wyślij wiedźma do zbadania. Wy-, wysłano wiedźmę, okej. Kończymy tydzień. Mam nadzieję, że nic się nie stanie tej wiedźmie. No i zobaczmy, jak tutaj sytuacja wygląda. Spada nam zboże. Kurczę, muszę pozyskać jakoś zboże. Patrzcie, jaka... <laughs> jaka tutaj liczba tych żołnierzy. sześć, sześć, sześć. To jest znak szatana. Nie wiem, czy to jest dobry znak dla nas. <laughs> Nie wiem, nie wiem, kurczę. Lepiej, lepiej, żeby to szybko zmienić. Trzy szóstki. Możemy przygotować generała do bitwy. Mamy dużo złota. Bank już, banku już nie opłacamy. Całe, całe szczęście, całe szczęście spłaciliśmy bank. Mm. Ale te złoto chyba nam spada. Wiedźma kosztuje jedenaście złota aż? O matko. Czyli razem wydajemy dwadzieścia złota, a zarabiamy trzynaście, piętnaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Czyli wyrównuje się. Nic nie zarabiamy złota. Muszę znaleźć kogoś, kto mi nam złoto zapłaci. Ym, ale zboże nam spada. Strasznie mało zboża zdobywamy. Więcej, więcej, yy, więcej zjadamy niż, niż zdobywamy tego złota. Przygotuj wiedźmę. Wiedźma będzie dostępna podczas bitwy. No nie mogę tutaj nic takiego dać. Dobra. Czas do nadejścia Radowi dwanaście tygodni. Zobaczmy, co się wydarzy w tym kolejnym osiemnastym tygodniu u nas. Przyszedł generał, wrócił w końcu, dobra. Wasza wysokość, pomogłem właścicielowi tawerny pozbyć się alfonsów. Nie wiem, co tam się gotowało, ale kiedy przyjechaliśmy, był niezły bałagan.
Bibabu.
Cieszę się, że udało ci się to rozwiązać. Dobra, będziemy mogli generała teraz wykorzystać. Wróciła też wiedźma.
Stavelala.
Wasza wysokość, drewniana chatka w lesie wyglądała jak kuchnia, w której gotowane były przyprawy.
Vela Ejevel.
Była opuszczona. Przeszukaliśmy to miejsce i znaleźliśmy ukrytą fiolkę pod podłogą.
Taboa.
Znalazłaś coś jeszcze?
Esteban.
Nie, wasza wysokość. Miejsce było puste, oprócz mnóstwa suszonego rozmarynu.
Boya.
Dziękuję ci. Okej. Może to coś wniesie do, ta fiolka do, do naszego śledztwa. Trzeba będzie to zobaczyć. Yy, Lurs. Ten, którego wezwaliśmy.
Oi.
Wzywałeś mnie, wasza wysokość. Słyszałem o przyprawach. Mam ten zwierzęcy ząb. Yy, mam ten zwierzęcy ząb, spytajmy go się.
Ibaboa.
Znalazłem to w mojej piwnicy na wino. Czy możesz mi coś o tym powiedzieć?
Harabai.
Wygląda na zdrowe zwierzę, bez dziur i zrębków.
Abadai.
Nie jestem pewien, od jakiego zwierzęcia może pochodzić. Nie jestem ekspertem od zwierząt.
Słyszałem o przyprawach.
Yaboa.
Słyszałem, że przestałeś dostarczać Brance pewne zasoby.
Kaboa.
Przyprawy, jak sądzę.
Da
Podejrzewam, że rozmawiałeś z Etonem.
Oh.
Wymienia moje przyprawy z Praktis, by zdobyć proszek szczęścia.
Da da boy.
Um, niektórzy nazywają to Dipu Dapu, ale najbardziej znany jest pod nazwą Wróżący Pyłek.
Um down. Hell.
Słyszałem o Radowi, mogę pomóc, jeśli w zamian pomożesz mi. Co to jest wróżący pyłek? My to kupiliśmy, nie? Wróżący pyłek. Zobaczmy, co to jest w sumie.
Boy. Hey da water.
Wróżący pyłek. Ma oczywiście zastosowania lecznicze, ale także rekreacyjne, silnie uzależniające.
Hey down.
Jest to szczególnie popularne wśród księży i tym podobnych.
Da da boy.
To coś związanego z duchownym, z duchowym oświeceniem.
Hi da boy.
Ten biznes produkuje dużo złota, ale ostatecznie kosztuje życie ludzi.
Oh,
Nie chcę brać w tym udziału, szkoda, że tracę sprzedaż.
boya daboa.
Pracis. Pracis to daleko.
Ka.
Wystarczy. Dość słyszałem.
Oh da
Wasza wysokość, proszę cię, abyś pomógł mi ograniczyć plany Etona. Nie kupuj żadnego wróżącego pyłku.
boy. Daddy.
A jeśli usłyszysz o kimś, kto próbuje sprzedać pyłek, nie wahaj się go umieścić w lochach.
Hi da boy.
Jeśli wydarzy się coś podejrzanego, upewnij się, że usłyszę o tym pierwszy.
Um ba da he.
Jeśli zrobisz tu coś dobrego, wiedz, że moja armia stanie u twojego boku, gdy rozpocznie się wojna.
Ha da boy.
Dwustu żołnierzy, mogę również pomóc z sześcioma zasobami.
Hell.
Słyszałem, że Eton sprzedaje pyłek pod wioską Kaski. Pierwszym krokiem na właściwym kierunku byłoby zatrzymanie dostaw. Hmm, najpierw porozmawiam z Etonem.
Kuiwaya.
Zobaczę, co Lord Eton ma do powiedzenia na ten temat.
Ha da wo.
Tylko nie pozwól, by ten bufon wszedł ci na głowę, wasza wysokość. Spytajmy się o fiolkę jeszcze.
Da bo da.
Mój agent znalazł to w chacie do przygotowywania przypraw. Wiesz cośkolwiek o tym?
Oh,
Ta fiolka wygląda jak te, które można kupić w Atanie.
I da.
Najczęściej są one używane jako ozdoby, ale widziałem je z pyłkiem w środku.
Oh da wo.
Ironicznie, ile fiolek można tam znaleźć? W końcu król Talys nie wspierał handlu pyłkiem.
Hey da water.
Zanim odszedł, niech bogowie mają go w swojej opiece, odrzucił sojusz Etona, gdy dowiedział się, co zamierza.
Wanda bayo.
To interesujące, więc mówisz, że Eton i Talys nie do końca się lubili?
Do da.
W rzeczy samej.
Oh da wo.
Był wściekły, kiedy Talys kazał swoim strażnikom wyrzucić go z zamku. O kurczę, popatrzcie. Nasz postęp. Dealerzy pyłku Etona, sprzedaż pyłku w kaskach. Coś podejrzanego.
Oh.
Ktoś mi powiedział, że przyszła zaszyfrowana wiadomość o pyłku, a ty przekazałeś ją Etonowi. To niedopuszczalne, Eryk.
Oh.
Słyszałem, że kupiłeś pył od dealera Etona. Słowo rozprzestrzenia się szybko.
Oh.
To jest sprzeczne z naszą umową, Eryk.
Um ba da he.
Okej, wygląda na to.
E da do.
To na razie wszystko. Jak sobie życzysz, wasza wysokość.
Yy, wygląda na to, że Eton jest zamieszany. Gdzie jest ten Eton? Eton. On nam daje dwieście trzydzieści żołnierzy i sześć złota, ale zaczynam go podejrzewać o to morderstwo, powiem wam. On był skłócony z Talysem i, yy, i sprzedaje ten, yy, ten proszek, ten, ten, yy, te narkotyki tutaj, wróżący pyłek. I yy, Talys, Talysowi się to nie podobało. Kurczę, on może być zamieszany to morderstwo. Trzeba będzie go wezwać. Powinniśmy zaprosić Lorda Etona, wasza wysokość. Upewnij się, że to, co mówi Lurs, jest prawdą, zanim odrzucisz sojusz Etona. Etona znajdziesz w panelu sojuszników. Powinno by tu być okej. Ale wyślemy generała do, ym, do tego miasteczka tam. Kaski, tutaj ma. Wyślemy tu generała. Generał tutaj pojedzie. Generała wysłano, okej. I spróbuję zatrzymać yy, yy, te yy, rozprowadzanie tych narkotyków. Dobra, przyszedł kupiec. Wasza wysokość, generał pomógł wyrzucić Alfonso z mojej tawerny. Muszę powiedzieć, że był bardzo przydatny. Mężczyźni i ich panie przeprowadzili się do innego baru w wiosce. Straciłem większość klientów, więc minie trochę czasu, zanim znów zacznę zarabiać. To wspaniale.
Uaya.
Życzę powodzenia w odbudowie firmy.
Kuaya.
I proszę nie pozwól, aby to się powtórzyło. Oczywiście, wasza wysokość. Okej, tutaj przyszedł jakiś wieśniak, wieśniaczka w sumie.
Un kompa alata Isukana Teku pona Kolata Isona kano
Wasza wysokość. My nie wiemy, jak to się stało. To stworzenie, ta wiedźma z lasu. Uciekła, wasza wysokość. Ktoś otworzył jej drzwi. Idiota! Jakiś głupiec był na tyle odważny, by szukać wiecznej mądrości.
Balahuna
Wszyscy wiedzieliśmy, że wieczna mądrość to tylko mistyfikacja. Wiedzieliśmy, że ona jest tylko starą wiedźmą.
Ilatapush Ijaka Mahana sona
Ale jakiś młody chłopak zakochał się w opowieści i teraz babuszka uciekła z lasu. Babuszka?
Kaboa.
Usafana Ala Wude ena
Wasza wysokość, nie znasz babuszki? Ona jest, cóż, wiedźmą, starą wiedźmą, starszą niż ktokolwiek wie.
Un kompa Un foto ola
Od zawsze tu była. Jest niska i skrzywiona, kościste nogi, ledwie podtrzymują warstwę starej pomarszczonej skóry.
Kana istina
Ma długi, haczykowaty nos. Jej włosy w nosie są tak długie, że zwisają do jej piersi. <laughs> O Boże!
Una akana
Ma na sobie płaszcz z wężowej skóry i szalik wokół głowy, z drobnymi kośćmi przyczepionymi ostrożnie do każdego pasma.
Udakat
Gdy idzie, kości stukają o siebie. Klik, klok, klik, klok.
Pana uta
Mieszka w lesie, lecz nikt nie widział jej od wielu lat.
Ono sola
Legenda głosi, że wabiła dzieci do lasu, aby je zjeść.
Un foto ola
Ale niektóre legendy mówią także, że do, da wieczną mądrość temu, kto jest na tyle odważny, by spojrzeć jej w oczy. Co mogę z tym zrobić?
Bishakana Usafana
Nie jestem pewien, wasza wysokość. W wiosce zapisała te słowa na naszych drzwiach.
Alata
Odwróć się plecami do lasu, przodem do mnie.
Isukana
Zostawiła również stare kurze łapki na naszych progach.
Mahana sona Wude ena Kolata
Obawiamy się, że przyjedzie po nasze dzieci. Każdej nocy ktoś słyszy klikanie. Może przygotowuje jakieś zaklęcie.
Kurde, generała już wysłałem. Ale może będę mógł wysłać tą wiedźmę, zobaczmy. Kurczę, nie mogę generała wysłać, ja już go wysłałem. Weź to złoto i zatrudnij kogoś. Dobra, dam jej złoto.
Iba dabo.
To powinno wystarczyć, aby zapłacić komuś za stanie na straży w nocy.
Pana ota.
Nikt nie będzie chciał tego zrobić, wasza wysokość. Wszyscy są przerażeni.
Wada biwa.
Zajrzyj do innych wiosek. Jestem pewien, że znajdziesz kogoś odważnego. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Boże, tylko dwa złota nam zostało. Masakra. Wieśniak.
S
Wasza wysokość, coraz więcej ludzi gromadzi się, aby się modlić. Już nie mieścimy wszystko, wszystkich w stodole.
P P
Chcieliśmy zbudować nową świątynię, ale potrzebujemy pomocy w zaproszeniu świętych duchów do tego miejsca. Będziemy w rękach bogów. Pola będą bardziej żyzne, potwory będą trzymać się z dala, a złe duchy ominą naszą wioskę. Jeśli możesz, pomóż nam razem z dworską wiedźmą i drobiną złota, aby zapłacić za materiały. Ludzie będą na zawsze wdzięczni. Złota już nie mamy, nie damy mu. Dam ci wszystko, czego potrzebujesz. dwadzieścia trzy złota też nie. <laughs> Wyślemy wiedźmę tam.
Kuiwa.
Będzie mogła pomóc przynieść pozytywne duchy do świątyni. Niech bogowie będą z tobą. Dziękuję, wasza wysokość. Niech bogowie patrzą na ciebie uprzejmie. My wszystkim pomagamy. Popatrzcie, trzydzieści cztery już mamy nastroju. Ale strasznie mało złota mamy i cały czas spada nam zboże. Yy, wiecie co, zobaczmy sobie yy, te nowe dowody tutaj w sprawie. Tutaj jeszcze mamy królewska sypialnia, pewnie z żoną porozmawiamy sobie.
Aba.
Aurelea, kochanie. Mam trop w śledztwie.
Daboya.
Znalazłem kilka wskazówek, które pomogą nas doprowadzić do osoby, która stoi za śmiercią Talysa.
Mamo.
Co znalazłeś?
Uba dabo.
Fiolkę. Przybył list sugerujący, że dzieje się coś podejrzanego w pobliżu wsi Branka.
Doi baboy.
Wysłałem generała, by zbadał tą lokację i znalazł tę fiolkę.
Obanwa.
Substancja w środku może być tym, co zatruło Talysa.
Iwana.
Jej składniki mogą doprowadzić nas do zabójcy.
Enatiba.
Być może zanieść tę fiolkę dworskiej wiedźmie i zobacz, co może nam o niej powiedzieć.
Ei.
To dobry pomysł.
Kaboy.
Chyba ją widziałem w izbie rady.
U.
Inu.
To zaczęła później. No, wiedźmę teraz wysłałem. Także ym, nie ma szans. Ale zobaczmy sobie jeszcze. Przyjrzyjmy się tym y, dowodom.
Dabo dabo.
No mamy fiolkę tutaj. Wioska zarządzana przez Lorda Etona. Lord Talys i, y, Talys i Eton nie dogadywali się zbyt dobrze. No właśnie, zasięgnij porady eksperta. Hmm. Musimy wezwać tego Talysa. Branka, czekajcie, idziemy? Gdzie jest ta Branka? Kaski? Gdzie jest ta wioska Branka? Czy ja czegoś nie widzę tutaj? Nie ma tu takiej wioski.
Nie ma tu takiej wioski, nie wiem, o co chodzi. Trzeba będzie porozmawiać z Etonem też. Ja go coraz bardziej podejrzewam, powiem wam. Yy... Hmm. Czekajcie, porozmawiajmy sobie. Zaprośmy może tego Jowana. Jeszcze dwóch lordów zostało do zaproszenia. Ale potrzebuję... On daje złoto, tak? A ja potrzebuję zboża. Zboże mi spada. Zaprośmy tego Gregogo. Grego. O, Grego zaprośmy. Okej, i możemy w sumie zakończyć tydzień. Tak? Tak, więcej nic nie ma tutaj do roboty. Yy, także zakończymy sobie tydzień. Yy, mapa sojusznicy. Kończymy w tygodniu dziewiętnastym. W kolejnym odcinku zobaczymy, co się wydarzy, co, jakie wieści przyniesie generał i yy, czego dowie się wiedźma. Yy, dobrze, ja, ja już kończę powolutku. Yy, także zapraszam was na kolejne odcinki. Pamiętajcie o lajkach, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczyska. Pa, pa!